Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe. Jacek Jarnot to król strzelców czwartej ligi ubiegłego sezonu.
Podlesianka Katowic. Pod Mateusz Pospana w polu karnym jest tam Jarnot, który obrócił się w kierunku Jacek Jarnot.
Nasz napastnik w spotkaniu z Unią Rędziny zaliczył kolejny bardzo dobry występ w barwach Podlesianki, czym znacznie przyczynił się do ósmej wygranej z rzędu w rozgrywkach czwartej ligi.
Co tam się dzieje? Jest 1-0. Jacek Jarnot. 9. minuta tego spotkania. Posłuchajmy
No na pewno jest to fajna seria, którą podtrzymujemy kolejnym zwycięstwem. Jest tych zwycięstw już 8 z rzędu. Bardzo się z tego cieszymy i myślimy już o następnych meczach, żeby tą serię do końca rundy podtrzymać.
Snajper Podlesianki, podobnie jak Szymon Sobierajewicz, podkreśla, że boisko w tej jesiennej aurze nie pozwala już na szybką grę w piłkę.
No tak, na pewno było to boisko dosyć grząskie po tych opadach, które były w zeszłym tygodniu, czy teraz w tym. Było to boisko ciężkie, ale było takie same dla obu drużyn. My z tego wyszliśmy obronną ręką, zrobiliśmy wynik do przerwy, potem mogliśmy spokojnie grać, kontrolować i to nam się udało. Dołożyliśmy do kolejnej bramki w drugiej połowie i mamy zwycięstwo u siebie z Unią Rędziny i nic, tylko się cieszyć.
Jeżeli Podlesiance uda się wygrać dwa ostatnie ligowe spotkania, to zakończy ten rok kalendarzowy jako mistrz jesieni w pierwszej grupie czwartej ligi. Warte podkreślenia, po raz drugi z rzędu, bo w ubiegłym sezonie podopieczni Dawida Bremera dokonali tej samej sztuki.
Jest to sytuacja, w której musimy te mecze wygrać. Czasami jest to niedobre, bo gdzieś tam z tyłu głowy, jak się myśli o tym, że trzeba wygrywać, no to może gdzieś tam być delikatny paraliż tych nóg, ale wierzę w ten zespół. Jesteśmy mocni psychicznie i do tych meczów podejdziemy z takim zaangażowaniem, żeby je wygrać.
Gramy dalej, pokazuje sędzia.
7 czy 8 bramek?
Marcin Rosiński na lewej stronie boiska.
Ile zdobył ich Jacek Jarnot w tym sezonie?
Rosiński, miękka piłka do Grzeszczyka. Grzeszczyk podwójny strzał.
Zapytaliśmy naszego napastnika, czy liczy trafienie zdobyte w spotkaniu z Przemszą Siewierz, które na boisku zakończyło się rezultatem 1-1, ale później zostało zweryfikowane jako walkower na niekorzyść naszej drużyny.
Zagranie do Jacka Jarnota i 3-0 dla LGKS-u Podlesianki Katowice.
No, na pewno gdzieś tam z tyłu głowy jest, ale tak jak już w poprzednich wywiadach mówiłem, że dla mnie liczy się drużyna. Dzisiaj dołożyłem kolejne trafienia. Nie liczę, ile tych bramek jest. Najważniejsze, że wygrywamy i z tego jesteśmy rozliczani jako drużyna i tak już do końca rundy będziemy się starać, żeby te mecze wygrać, a ile tych bramek będzie, no to już będzie miły tego dodatek.